রা Mój organizm domaga się antyoksydantów. Dzień dobry. Cześć. Śniadanie jem jak król, kolację jak żebrak. Niech żyje poranek. Od niego zależy cały dzień. Milcz. Łepni pęka. Co to? Brokuły. W innych krajach brokoli je się na surowo. Kawa. Już. Nie hałasuj. Twoja kawa. Byłam na zakupach. Nasze pożywienie powinno zawierać więcej fitosteroli. Co mi jest? O której wróciłem? Oglądałeś meczu Gastona. Nie pamiętam. Wyglądasz koszmarnie. Jak tu dotarłem? To ci pomoże. Kto mnie docholował? Pewnie ktoś z firmy. Nie pamiętam. Pato? Może ktoś inny? Chłopcy tam byli? Nie sądzę. Tylko my. Czyli byliście sami? Moja biedna głowa. Tylko Gaston i ja. Piliśmy wódkę. Wchodziła jak woda. Wyobrażam sobie. Poszła cała flaszka? Nie pamiętasz? Ty i Gaston plus wódka. Wódka... Spaliście ze sobą? Co u ciebie? A u ciebie? Dobrze. Myślałem, że nie przyjdziesz. Już pora obiadu. Jesz śniadanie? Tak wcześnie? Nie przesadzaj. Bardzo wcześnie. Zawsze wstajesz o świcie? Wstałem, wziąłem prysznic, zrobiłem Meli śniadanie, odprowadziłem ją do szkoły, przyszedłem tu i czekałem na ciebie. Lubisz tosty? Co? Zasnęłaś? Myślałam o Meli. Wspomniałeś o niej. Dogadałyście się? Jest cudowna, ale potrzebuję kobiecej ręki. Staram się. Niełatwo być ojcem i matką. Wpadł mi do głowy świetny pomysł. Moja przyjaciółka. Zajmuje się dziećmi. Meli ma opiekunkę. Jest nią Iris. Ta jest wyjątkowa. Moja mama świetnie ją rozumie i kocha. Ale moja przyjaciółka stosuje europejskie wzorce. Łączy dzieci w grupy. Uczy twórczego myślenia. Zapewnia kontakt z rówieśnikami. Rodzice mają spokój, a dzieci dobrze się bawią. Niezły pomysł. Już do niej dzwonię. Zaczekaj. Najpierw pogadam z Meli. Chciałbym, żeby zintegrowała się z innymi dziećmi, ale muszę mieć czas do namysłu. Cudownie. Co ci podać? Kawę? Jaką? Mocną, oczywiście. Jestem dziewicą, przysięgam. Kochanie. To niemożliwe. Ten draj nie mógł mi ukraść mojego skarbu. Nie mógł mnie pozbawić cnoty. Przypomnij sobie. Skołapię się inaczej. Zwłaszcza tam w środku, coś by mnie bolało, gdyby do tego doszło. Wypij to. Moim zdaniem ciało kobiety ulega przemianie po takim wydarzeniu. Oczywiście, gdyby do niego doszło. Ale nie doszło. Ja tylko nie doszło.

Słucham. Dzień dobry. Jak minęła noc? Dobrze. Droga do domu? Cudowna. Wspólny wieczór? Niezły. Wczorajszy mecz bywały lepsze. Odnieśliśmy sukces. Wygraliśmy? Nie pamiętam. Jaki wynik? 85 do 69. Duża różnica. Ale nie wszystko dobrze pamiętam. Dlaczego? Piliśmy wódkę. Możesz być spokojna. Nie dałaś plamy. Cieszę się, ale mam kaca. Dlatego nie pamiętam. Wszystko ci opowiem. Dziękuję. I do zobaczenia. Nie musisz mi dziękować. Próba głosu. Wydawnictwo High Five. Tu Gaston a Girre już dotarł. Do Żartujesz. Wiesz, która jest godzina? Bo co? O tej porze nie ma nikogo. Święta racja. Mam do niego zadzwonić? Nie, to nic pilnego. Broni, nawet twoja córka. Jesteś sama, niczym hipopotam. Kto wcześniej wstaje, tego chirurg kraje. <grystanie> Powiedz panu, że ma złe wyniki i cukier mu szkodzi. Powiedz panu, że ma złe wyniki i cukier mu szkodzi. Pani mówi, powiedz pani, że sam o swoje zdrowie dbam. A whisky z rana smakuje jak śmietana. Powiedz panu, pan mówi, że whisky może pić u swojej kochanki. No już. Pani mówi Powiedz Pani, żeby nie truła o kochance swoich i operacjach i tak dalej Pośpiesz się Dla, da. Powiedz Panu, żeby nie był dziecinny I zrozumiał, że kobieta w moim stanie ma problemy Nie bez powodu Niech Pani się puknie w swój ptasi móżdżek Powiedz Panu nic mu nie mów. Posłuchaj, Aguirre. Naprawdę nie rozumiesz, że zrobiłam to, bo chcę być piękna dla ciebie? Dla mnie? Masz pretensje, choć wiesz, że ciągnął mnie szty po operacji twarzy. Przestań. Znów mnie wkurzyłeś. Myślisz tylko o jednym. Na czole masz napisane seks. Nie chcę być tylko obiektem pożądania. Barbie Made in China. Myślę o seksie. Co z tego? Jak każdy facet. Wracaj. Znowu ogłuchłaś? No Profesjonalny makijaż wymaga zastosowania odpowiedniej pasji. Robiłam wszystko, żeby wyglądać jak człowiek. Mam świetne kosmetyki. Ten daje efekt porcelany. Siedź spokojnie, wszystko popsułaś. Nie krzycz. Nie umiem tak pracować. Nie umiem siedzieć spokojnie. Cały świat wiruje. Mam prośbę. Chcę się wyspać. Powiedz w redakcji, że biorę babski dzień. Nie ma babskiego dnia, zwłaszcza dwa razy w miesiącu. Nieważne. Musisz iść do pracy. Gaston trochę się uspokoił, ale lepiej być na miejscu. Miejscu. Obserwować teren, udawać. Nic się nie stało. Już wszystko pamiętam. Nic mnie nie boli. W porządku? Uważaj na niego. Dziwne, że Cię zaprosił. Myślałam, że jestem sama. Dbam o higienę. Dotrzymam ci towarzystwa. Nie jestem taka łatwa. Kobiety mnie pragną. Przed chwilą dzwoniłeś i już jesteś? Komórki ułatwiają życie. Jesteś zabawny. Ktoś już pracuje? W administracji i redakcji nikt. Drukarnia działa. O to mi chodziło. Dlaczego? Sprawdź, czy mają wystarczający zapas papieru. Już dzwonię. Zrób to osobiście. Później kogoś wyślę. Idź teraz. Jem śniadanie. To twoja praca. Zaczynam dopiero o dziesiątej. A Girre o to prosił. Hmm? Hmm? Cholerna winda! Jest... Pośpiesz się!

Śniadanie.